Aha. Idzie, patrz. A! Idziemy, idziemy, <laughs> idziemy. Chodź. A! Chodź, bo nas goni.
O nie, ja
Nie wiadomo, co zrobi. Oj. Oj. No i nie wiadomo, co odbije.
Ja tu miałam bułkę, którą miałam zjeść, nie dam ci.
Aha, chodź Bartuś. Bo to jakiś wariat widać.
A, chodź, bo on to jest samiec jakiś, chodź.
Aha. O.
Chodź, zwrócili uwagę.
Aha. O, idzie do pani, zobacz.
No nie, one są niebezpieczne tak generalnie.
Widzisz, jak jedzą chlebek ładnie? No.
No, piękne zdjęcia zrobiłam.
Rzucić mu nie, Bartek, bo on będzie szedł za nami, wiesz?
Gdzie wy jesteście? Bo nam zimno. Idziemy. No to co, spotykamy się w akademiku? Przyjdziecie do nas? Dobra, to tak kurde za... No to tak, ale tak, słuchajcie, tak za 40 minut?
Chodź, Bartula. Hmm? Chodź, chcesz tam podejść bliżej? No to czekaj.
Mogę iść pogłaskać?
Nie wiem, chyba nie. Wiesz?
No i takich to się nie boją. Chodź. Tam można by było. Ale nie doleci do tego kruka.
Oho. Ale ma fajne <laughs> łapki.
No już.
No pogłaskaj, póki jest zajęty.
I zjadły taki nierozumiany, tak?
No.
Proszę bardzo. Ja myślałam, że trzeba będzie im
Widzisz, jakie ładne? Aha. Fajne? No dobra, ale chodź, Bartuś, bo one są niebezpieczne, wiesz?
One kąsają troszeczkę.
No wiem właśnie, <laughs> dlatego...
Może, znaczy nie zrobi krzywdy, ale niestety uszczypnie mocno.
Głośnik nie działa i ja prawie cię słyszę.
No.
Ja muszę się
No ale tą parę ja tam przy mole ją widziałam, ale wczoraj nie było, coś tam pływało w wodzie.
Ale ładne, nie? Bartuś. No uważaj, no.
Temu krukowi, bo on nie ma szans, żeby pływać i one są w wodzie.
No chodź, chodź, chodź. No. Bo one mogą uszczypnąć, wiesz, tym dziobem swoim.
Nie da.
Zobacz, jaki ładny. Ale śliczny, nie?
I odpływać tam.
Ale. No, mama tu nagrywa.
Wczoraj.
Zobacz, jaki ładny.
Ja chcę.
No, ale dobra, chodź.
Ja.
Już starczy, chodź, mama ci zdjęcie zrobi.